Siema ponownie, kolejny raz net4gaming nagrywamy. Wiecie co? Wbijam, bo jest tyle ludzi na serwerze. Patrzcie, 450 osób prawie jest, a godzina jest... O kurde. Tu mnie zaspamili trochę na PW. Godzina 17:11 jest, to kurde. To coś pięknego, jakby tak codziennie tyle ludzi grało albo jeszcze więcej, to kołowrót jak nic. Czekaj, wyjdziemy sobie z chaty. Nie, dobra, otwarta była. Tutaj chyba rowerek mam gdzieś zaparkowany, nie? Po tej akcji z policją to nagrywam. W ogóle ten rower tu dalej stoi, nie? No i teraz przynajmniej nie muszę z buta zapierdzielać do centrum. I to mi się podoba, kurde. Rowerek nie musi paliwa mieć tankowane, także też elegancko. Jestem ciekaw, jak policja na mnie zareaguje teraz, jak będą jeździć, bo na pewno będą jeździli. Jak jest 450 osób na serwerze, to ktoś musi pilnować porządku, nie? O, patrzcie, tu coś już się dzieje. Prawo jazdy ktoś zdaje. No, Pago School. To znaczy, że ktoś prawko robi. A tego Waltona, te auto, co tu jedzie z naczepką, to mam takie. Tylko chyba opony wszystkie poprzebijane. Bo jak chyba robiliśmy napad na holownik tam Arabami, to policja do nas wjechała na swatach i... Czy coś takiego, już nie pamiętam dokładnie, nie? Ale coś takiego. I patrzcie, w ogóle pokażę wam jakąś taką... To zajebałeś ciekawostkę, Boxdeal, patrzcie teraz. Taka ciekawostka dla was, dla net4game. Nie umiem się wysłowić. Ale patrzcie, Boxdeal napisał, że fajnie się ogląda Net4Game'a. No i kurde, trochę mnie tu zmotywował chłop, żeby jeszcze więcej nagrywać. Jak wiecie, jak napisała to taka postronna osoba, która podejrzewam, że nigdy nie miała do czynienia z net4game i w ogóle takimi serwerami, od co się odgrywa prawdziwe życie. Ci pisze, że zajebiście się ogląda, no to kurde. Elegancko, nie? Taka ciekawosteczka, tu na czerwonym świetle czekają, ale rowerem to mógłbym zaryzykować w sumie. I pojechać na czerwonym, bo rowerków raczej policja tak nie gania, bo za mała szkoda i wiecie, dużo ludzi ucieka. Patrzcie, co tu w centrum się dzieje. Biegają jak wariaty, kurde, powinni chodzić sobie tak, wiecie. Macie komendy, o, pokażę wam, póki pamiętam. Macie komendy do chodzenia, na przykład idź 1, to idzie jak kozak. Idź 2, to idzie jak jeszcze większy kozak. Idź 3, to jak o, jak lafirenda, o. Patrzcie. A to animacja dla kobiet jest, nie? Tylko wam pokazuję, nie biegajcie tak po centrum jak wariaty, bo to źle wygląda. Najlepiej jakbyście sobie tak, wiecie, na spokojnie.
W sumie nawet nie wiem, po co wbiłem teraz nagrywać, bo nie mam tak planu z grubsza. Ale wbiłem, bo po prostu dużo, jak się zwie. O, patrzcie, policja na sygnale, może ich pośledzimy, nie. Za wolno, za wolno jeździmy. Wbiłem, bo po prostu jest dużo ludzi, chciałem zobaczyć, co się dzieje na serwerze, jak jest tak tyle chłopa. Wieczorem też zawsze najwięcej ludzi gra, także wieczorem wbijajcie zawsze na serwa, to może mnie spotkacie w grze. I też dużo ludzi się pyta, co trzeba zrobić, żeby grać tutaj. Wystarczy mieć GTA San Andreas, nawet na piracie to działa. I do tego taki mały program, chyba 5 mega, samp się nazywa. Wpisujecie w tym programiku IP serwera i rejestrujecie postać i gracie. Nic trudnego. Tu w ogóle gdzieś balet był, poczekaj, ja tam chcę podjechać. A tutaj podjedziemy. Gaw Barcelona, nagra dzisiaj odcinek? No właśnie nagrywam, wariacie. Nagrywam i która jest godzina? Bo live'ik będzie o 19. Jeszcze półtora godzina, po kebaba muszę skoczyć. Już mnie śledzą. Tu jest Malibu Klub. Ale mi wykurwił bombę na łeb. Patrzcie. Sorry, mahon. He? Ale mi wywalił. Napiszemy. Orzeł spadł z roweru. Po czym? Nie, orzeł spadł z roweru. Upadek dosyć mocny. O, Elo Mahonek, Box Deal ma już konto? Nie, dopiero pobiera sobie GTA, także jeszcze konta nie ma i lepiej niech nie podaję wam, bo nie będzie mógł spokojnie ogarniać gry, bo będą za nim łazili, wiecie. Box deal, box deal, box deal. A tak nie wolno, trzeba dać się rozejrzeć, pokazać jak ten. Halo. Żyjesz tam? Wychylił się lekko do przodu, spoglądając na leżącego mężczyznę. No właśnie, kurde, żyję. Kurwa. Kto mnie pierdolnął? <laughs> Pamiętajcie, że ja odgrywam Araba takiego agresywnego w miarę, nie? O, tu koleś w masce podjechał. Ty wariacie. Jak to było? Już animacji nie pamiętam za bardzo. A. Nie, jak to było? Jak to była animacja? A. Spoglądam na to auteczko. To ty. To ty?
To ja, coś nie tak? No pewnie. Patrzcie, na kozaka podbijam. O ty chuju. Pierdolną orzeła, aż rower mi się wywalił. Chcesz kłopoty? <laughs> O, będzie bitka. Będzie jazda. Patrzcie, face to face teraz wjeżdża.
What's your problem?
Z jakimś Azjatą. No, dawaj, dawaj. Ja już tutaj gardę robię normalnie, patrzcie. Coś ci nie pasuje, brudasie? Zerknął na mężczyźnie, śmiejąc się. O ty chuju. Mam mało życia. 4% energii. Na strzała padnę. Nie mogę się z nim bić, ale muszę poudawać chociaż kozaka. Może powiemy mu. Następnym razem cię zburstuję, frajerze niewierny. Idę, odwracam się napięcie na kozaku.
I'm gonna pop you one.
O, jebną mi listwa się wyjebałem.
Excuse you.
Pa, zaatakowali mnie. Patrzcie. To będzie młyn.
Watch the loafers. Come and get me, punk.
O ty chuju. Skopał mnie. O kurde, dzwonię na policję. No ja nie jestem konfidentem, ale... Widzicie, na strzała poleciałem. To ja zapamiętałem to, kurde, fioletowy sultan odjechał, uciekł z miejsca wypadku. Ja pierniczę. I teraz będę leżał 2 minuty, tak? I muszę wydać na leki, na jedzenie. Widzicie, tak ciężko, ledwo co na serwer wbiłem, już pizdę dostałem.
Don't touch my ass.
Może ktoś podjedzie, jakaś karetka, ktoś zadzwoni. Jakie obrażenia? Już piszemy. Orzeł spłynął po jednej piździe. Leży na glebie i trzyma się za nos. Tak to odegramy. Pozdrawiam mojego grubego brata i Pawineksa, jeśli w ogóle nagrywasz. No ja też pozdrawiam. No. I co, ja mam teraz 2 minuty, mogę sobie z wami pogadać, nie? Bo widzicie, co się dzieje. Może jakiegoś Snapchata się nagra? Nie, ja nie mam Snapchata, co ja gadam w ogóle. To może nie wiem. Może wrzucę zdjęcie na grupę, że pobili mnie i że odcinek jest nagrywany, co? No, wbijajcie na grupę. Tam są zawsze info, jest zawsze info o streamach, o odcinkach nowych, tam linki podaję w pierwszej kolejności. No także możecie, wiecie. Wbić, link macie oczywiście w opisie.
No i tyle. Wczoraj wygrałem sobie na Betat Home na ruletce trochę pieniążków. O, coś robi tutaj. Lucas Vidal uklęknął na prawym kolanie, dawając mu trzykrotnego liścia twarz, wołając. Tylko ja nie widzę, co on do mnie mówi. Właśnie musicie wiedzieć, że jak leżycie nieprzytomni, czyli to jest tak zwane BW, to podczas BW nie widzicie wypowiedzi ludzi obok, nie? Czyli on teraz coś tam napisał, napisał, a ja widzę, twoja postać jest nieprzytomna i nie słyszy wypowiedzi innych osób. No i taka piła.
Congratulations, sir.
O, dostałem reputację od Lucas Vidal. Też mu dam, kurde, w sumie. Bo ładnie odgrywa tutaj. To jest właśnie roleplay, to nie jest żadne odwalanie. Normalnie chłop podszedł, odgrywa sytuację i tak się powinno grać. Pamiętajcie, nie skaczemy jak króliki, nie sprintujemy, nie wjeżdżamy w inne samochody. Wypadek to wypadek, dzwonimy po policję, karetka jak coś i tak dalej. Ale nie robimy takich akcji krzywych, że wiecie, bijacie kogoś bez powodu. Na przykład teraz była spina, bo powiedział do mnie brudasie, ja tam koks, garta, listwa, listwa. No i leżę, nie? Tak to można grać. No, ja tutaj się coli napiję z biedry. Jak dobrze, że nie wiedzą, że tu jesteś, bo mam sprawę IC, a tak bym nie zrobił zresztą ludzi. Już się zbierają, no nie, no kurde. Zbierają się, jeszcze minutę chyba muszę leżeć. Czy ja zdążę w ogóle po tego kebaba? Jedzenia nie odmawiam, taka jest moja zasada, kurde. 17:25. I patrzcie. Nie wiem, czy będzie widać. A tutaj na górze, wiadomość na górze. Dawaj na kebaba. No i właśnie jedzenia nie odmawiam. Niech on karetkę weźmie, wariat. Nie no, karetkę nie, pizdę jedną dostałem, to nie będę tutaj odgrywał, że Bóg wie co mi jest. Ja już w sumie... O, ocknąłem się. Już tu robimy. Skurwysyn. Łapie się za głowę. Nic panu nie jest, mam do pana biznesową sprawę, zarobi pan na tym. O, jakiś biznesik się kręci, no kurde. Poczekajcie, tylko ocknę się. Mi powoli. Podnosi się, stop anim. Dobra. Wstałem. Nic mi kurwa nie jest, trzeba Terminatora odgrywać, że kozak jestem. Ale mi się w głowie jebie, nie lubię jak tak macha.
Dobra.
Get off!
Słyszałem, że zajmuje się pan reklamowaniem biznesów, prawda? A więc ja panu... Kurde, nie mam kasy. Ja panu, kurde, co jest? A on mi chce płacić za reklamę biznesu. To git by było w sumie, bo potrzebuję pieniędzy. Tu ogólnie wiecie, radio gra, muzyczka, nie? Ale ja wyłączyłem, żeby mnie tu YouTube nie ścigał za prawa o muzykę. Ja se tu usiądę. I dobra. Ile proponujesz, kurwa? Zobaczymy, ile będzie mi chciał kasy dać. Ja potrzebuję mamony dużo, bo muszę naprawić auto, ściągnąć blokadę od policji, chodzić na siłownię, żeby joty nabijać, bo wiecie, jak chodzicie na siłownię, im macie więcej jednostek, tym mocniej uderzacie, nie? I jak idziecie na solówkę, to dwie pizdy i koleś leży, a nie? Ile sobie życzysz? Ostatnio wziąłem 3, a teraz wezmę 4. 4 kapsle i reklama pójdzie ostra. O! Moi ludzie to załatwią, no. Żeby nie było, że tu Arab i reklamuje biznesy, to niby, że ja mam tam, jak wiecie, jakichś ludzi, coś tam, coś tam. IC się odegra reklamę na autobus, autobus pierdolny biznesu, że to najlepsza firma w mieście. Ale tu piszą do mnie wariaty. No, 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 dawaj, dawaj, pisz, bo czasu nie ma. Serio, po tego kebaba to nie zdążę. 4 kapsle to za wiele. Myślę, że 3000 to będzie wystarczająco. Naprawi pan autobusa. 3200. Tak się negocjuje, wiecie. Trzeba chwytać, kurde, cisnąć jak cytrynę, jak dają. Na duty też muszę postać trochę, żeby nie było, ale musicie też zrozumieć, że ja nie mam tak za bardzo czasu dużo grać, żeby codziennie nabijać, nabijać, bo ja mam pracę też oprócz sobie grania w gierki, streamingu i tak dalej. Dobra, dobra. Przelew czy gotówka? O, ale dym. Naprawię sobie autobus. Tylko że tym autobusem nie mogę wjeżdżać na miasto, bo jest poszukiwany. Pamiętacie ten pościg, co nagrałem ostatnio? Co uciekłem? No to właśnie. Dobra, pokażę go. Chyba biznes musi mi pokazać.
Get glasses, Junior.
Pokażę biznes i tam panu zapłacę. Okej. Lecimy do biznesu. Nie wiem, ten odcinek albo nazwę Napadli mnie, albo Orzeł biznesmen. Nie wiem, jaki lepszy tytuł. Miniaturkę mi ktoś tu zrobi. W głowie mi się pierdzieli. Oni mi chyba gdzieś wywożą. To może być podstęp, Nie. Chyba nie. Podwieziecie do centrum, panowie?
Oh.
Ja rowerem mogę podjechać.
Excuse me, dude.
Albo po taksówkę niech zadzwoni.
You smell bad.
Ja mam rower, kurde. On na piechotę, a ja rowerem.
Hey, chill out, homie.
Prowadź, wariacie. Żeby mi auto nie pierdolnęło znowu. Sorry, że przeklinam, ale czasami po prostu zapominam się hamować i sobie przeklnę. Jak tu na śniegu drifta robię chyba. Ten jaki sprint.
You trying to cop a feel?
Mobile 2.0. Tutaj telefonik właśnie sobie kupiłem. I do ładowania do telefonu też tu musicie kupywać później, jak wam wyczerpią się środki. Żeby dzwonić na policję, do znajomych i tak dalej, SMS-y wysyłać, do radia dzwonić. To ten pasek na dole, co widzicie, to jest radio, widzicie? Reklamują biznesy i tak dalej. W radiu też możecie pracować. O, patrzcie. To jest ten biznes, pokazał. ASG, au. Patrzcie. ASG, Golden ASG. Wiecie o co tu chodzi w ASG? Patrzcie. Tam jest taka arenka, nie?
Trucha, where you walk, Holmes?
I słyszycie strzały. O, patrzcie, tam jakiś ziomuś strzela. Patrzcie. O, widzisz? Widzicie? Strzela się z drugim ziomkiem. I to działa tak, że im więcej trenujecie tego ASG, tym jak macie normalną broń, jesteście w gangu albo obojętnie w policji, czy jesteście cywilem, to jak będziecie mieli broń, to celownik będzie wam tak olatał, w takie kółeczko robił, zataczał, nie?
This is my barrio, cabrón.
A jak będziecie chodzili na ASG i właśnie wykupywali sobie karnety i tam na to strzelali, strzelali, to celownik będzie stał w miejscu i będziecie mieli dobrą celność. Także tak działa ASG.
Left-brained asshole.
Dobra, biorę to. Interes bity, 3 kapcie, kurde.
Watch it, dummy.
I to będzie tyle chyba w tym odcinku. Zaraz zobaczymy, czy mi zapłaci w ogóle. Tutaj widzicie, podchodzicie do tego, do lady, prosicie o karnet i strzelacie.
Ile to kosztuje? Shotgun 2800, ammo, MP5. Aha, to są chyba bronie do kupienia już gotowe.
Hey, look where you're going.
TO. Te na górze to są bronie do kupienia, a te na dole to jest ASG, wypożyczenie, czyli $60 za shotguna wypożyczenie, a za kupienie shotguna 2800.
Out of my way.
Podchodzi do bankomatu za pomocą kilku przycisków, po chwili wypłaca gotówkę z urządzenia. O.
Hey!
Elegancko. Me łapie łapczywie za mamonę i wrzuca ją do kieszeni.
Hey, man, you touching me up or something?
3200. Dobra, łapczywie za mamonę. Dawaj to.
Hey, I'm an old man.
Zgadza się. Dobra, zgadza się. Mamy 3200. No. Zbiliśmy grabę elegancko. Rozkręcę ten młyn. Narka. O kurwa, ale tu strzelają, pa.
Don't touch me, I'm educated.
Proszę mnie nie zawieść, jeśli firma się rozkręci, to panu dopłacę. Nie ma problemu. Tu możecie też przyjść po pracę, jak chcecie, nie?
Don't molest me, I can spell.
Spytacie, tu macie takie etykietki. Widzicie, Edward Chapman, kierownik. Podchodzicie do niego i pytacie, proszę pana, mogę pracę?
I'm not scared of you.
I on wam tam pracę rzuci, nie? Także możecie tu też przychodzić sobie pracować na kasie i sprzedawać karneciki. Ja tylko te 3200 wpłacę jeszcze na konto, żeby mnie nie napadli i nie zabrali. Tu apteka jakaś. A, sobie do apteki, tu pójdziemy do bankomatu. Wpłać 3200, ok.
Love another 187 punk.
No i tak o, wariaty, jak się podoba, to zostawcie dużo łapek w górę, bo to motywuje, żeby od razu nakręcać, nakręcać dużo odcinków.
Pal, I'm a professional.
Zostawcie subskrypcję i wbijajcie na live'iki zawsze o 19. Znaczy nie zawsze, ale często o 19.
Looking to get beat down, chump.
W weekendy praktycznie zawsze, w tygodniu też już będzie częściej. I do następnego odcinka. Co? 1000 i nagrywamy od razu następny.
The street is too small.
Ja tu F10 szukam. Dobra, mam F10. Nara.